No siemka! Długo zwlekałem z tym filmem, bo jak się okazuje, nie jest to takie proste nagrać. To znaczy nagrać to jest proste, gorzej jak przychodzi do tego, że to trzeba opublikować, bo już tam filmów to ja nagrałem może ze 3-4. No 3 to pewnie tak, a 4 nie pamiętam. Tylko że żadnego z tych filmów niestety nie opublikowałem, dlatego że stwierdziłem zawsze, że coś tam jest nie tak, że coś tam jest krzywo, że to źle wygląda, że nie wiem, że jestem nieuczesany i tak dalej. Dzisiaj stwierdziłem, wstałem rano, że to będzie ten dzień, ponieważ stała się rzecz, której się nie spodziewałem. Ponieważ mój kanał, który już funkcjonuje od listopada zeszłego roku, to znaczy on nie funkcjonuje, on sobie jest założony, do funkcjonowania to tam jeszcze daleko. Słuchajcie, mój kanał, na którym nic nie ma jeszcze, w zasadzie jest coś. Nie ma żadnego filmu, ale jest jedna subskrypcja i stwierdziłem, że to jest ten moment, że ta subskrypcja mnie zmotywowała do tego, że muszę to nagrać i choćby skały srały, to to opublikuję. Co ma być, to będzie, tam nie wiem, czy będzie heca, czy nie będzie hecy z tego, kurde, wrzucę to do internetu i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Natomiast przy okazji chciałem powiedzieć, czym się zajmuję i dlaczego w ogóle pomysł na kanał i co tak naprawdę przemawia za tym, że będę coś tam produkował. Słuchajcie, kanał funkcjonuje już, tak jak powiedziałem, od listopada, natomiast nic nie nagrywałem, dlatego że nigdy nie byłem mentalnie na to przygotowany. Natomiast tak jak mówię, dzisiaj moim oczom ukazała się jedna subskrypcja na pustym kanale, więc stwierdziłem, że muszę to nagrać i to niniejszym czynię. Słuchajcie, jesteśmy w tej chwili w ciężarówce, w kabinie mojego auta, czy auta, w którym pracuję. Jestem kierowcą międzynarodowym w firmie, która zajmuje się transportem różnych rzeczy na terenie całej Unii Europejskiej, no tam z wyłączeniem paru kierunków. No i ja jestem jednym tam z kilkudziesięciu, czy no z kilkudziesięciu powiedzmy kierowców, którzy w tej firmie pracują, także jest to jakaś tam firma niemała. I postanowiłem sobie, że będę Wam starał się pokazywać coś, co będę tutaj robił w tej ciężarówce. Będę moją pracę, nie wiem, czy no na przykład mnie to ciekawiło zawsze, jak wygląda praca kierowcy i powiem Wam szczerze, że od dziecka jakoś tam mi to w głowie siedziało, żeby kiedyś zacząć jeździć, chociaż no, życie było takie, a nie inne i nie było wcześniej możliwości. To dopiero na stare lata człowiek się na to zdecydował i tak naprawdę realizuje jakieś tam swoje marzenia, pasje, nie wiem, nazwijmy to zainteresowania, czy jak zwał, tak zwał.
Bo jak sobie przypomnę moją młodość, to w momencie, kiedy inni moi koledzy, koleżanki na ścianach na osiedlu w swoich pokojach wieszali plakaty Backstreet Boysów, Ace of Base'a i Cycastej Sabriny, to ja wtedy miałem na ścianie plakaty ciężarówek i zamiast czasami grać w piłkę z kolegami, to chodziłem przy osiedlu mieliśmy taką trasę, którą często przejeżdżały ciężarówki, tam sobie jeździłem rowerem i oglądałem te auta, także no, takie fiu miałem w głowie i to mi zostało do dzisiaj i stwierdziłem, że no kurczę, muszę kiedyś to zrealizować, bo jak nie zrealizuję, to nie wiem, to chyba po prostu kiedyś powiem sobie, że po prostu byłem idiotą, że tego nie zrobiłem. Natomiast teraz już nie powiem tak, że byłem idiotą, że tego nie zrobiłem. Mogę ewentualnie powiedzieć, że jestem idiotą, że to zrobiłem, chociaż na razie tego tak nie odbieram. Słuchajcie, dlaczego nagrywam te filmy? Dlatego, że sam kiedyś bardzo często oglądałem, szperałem, kupowałem gazety. Po prostu tym żyłem, to chciałem robić, to robię. I mam nadzieję, że moje filmy jakoś tam zainteresują Was. Jest tego bardzo dużo w internecie, tych osób, które zajmują się tą tematyką, jest bardzo dużo. Mniej znanych, bardziej znanych. Ja uważam, że jest naprawdę w czym wybierać i można sobie, każdy sobie gdzieś tam, jeżeli chce oczywiście to oglądać, to sobie będzie to oglądał. Ja tam nie zamierzam być drugim Kaczykowskim czy Nasierowskim, nie zamierzam być nie wiadomo kim, po prostu będę to robił, bo to lubię robić. Robię to też pod kątem tego, że za parę lat sobie to pooglądam i będzie to jakaś tam swego rodzaju pamiątka, coś, do czego będzie można wrócić, coś, co będzie można pokazać. Pokazać, nie wiem, no, dzieciom, ktoś będzie mógł sobie to obejrzeć i tak dalej. No, jest tam, zastanawiałem się nad tym, czy to robić, czy nie, w jakiej formie to ma działać, bo wiecie, jak dzisiaj ludzie reagują na takie różne rzeczy, natomiast stwierdziłem, że mam to gdzieś tak naprawdę i robię to, co będę uważał za stosowne. Jeżeli się komuś to nie podoba, to tak naprawdę nie musi tego oglądać. Ja to za to, że tak powiem, nie biorę odpowiedzialności, czy ktoś to lubi, czy nie. I tyle. Słuchajcie, jeśli chodzi o zarys sytuacyjny na ten moment, krótko, no to już powiedziałem mniej więcej, co będę na tym kanale umieszczał. Nie wiem jakiej to będzie częstotliwości i jak to będzie wyglądało. Na razie nie mam jakiegoś tam wielkiego sprzętu, żeby to nagrywać, montować i tak dalej. Będę robił to po prostu na tyle, na ile możliwości mi pozwolą.
I na tyle, na ile będę miał sił, cierpliwości i czasu, bo z tym jest różnie. Natomiast jeśli chodzi o to, czy się kanał będzie tam utrzymywał, czy nie, no to nie wiem po prostu. Będę miał ochotę, to nagram, nie będę miał ochoty, to nie nagram. Prowadzę w tej chwili, mam swoją stronę na Facebooku, Kudłaty TV, tam wstawiam różne zdjęcia, nie wiem, jakieś tam informacje, posty, gdzie się znajduję, co się ciekawego stało i tak dalej, a teraz powiem, że stało się parę dni temu coś ciekawego, co mnie jeszcze nie spotkało w tej robocie i powiem wam, co to było. Człowiek nie należało to do przyjemnych rzeczy, ale zaraz wam to wszystko powiem. Jeśli chodzi o to, gdzie jestem, no to znajduję się w tej chwili we Francji. Jest weekend, jest niedziela, godzina 14:20. Wyjechałem z domu tydzień temu w poniedziałek, czy w zeszły poniedziałek. Wyjechałem z domu o godzinie 11, załadowałem się w Murowanej Goślinie i przyjechałem z towarem tutaj do Francji, pod Marsylię, do miejscowości Noves. Tu się rozładowałem i w czwartek. No i czekałem na zlecenie. W czwartek zlecenie nie przyszło, w piątek dostałem polecenie przemieścić się w stronę na północ Francji, w okolice Paryża, więc po prostu w piątek ruszyłem stamtąd i w tej chwili znajduję się 170 km przed Paryżem na autostradzie A6, która łączy Paryż z Marsylią. Jestem w tej chwili na stacji na Aire, które znajduje się około miejscowości Auxerre. Tak, także tutaj jakby ktoś tam chciał mnie zlokalizować na mapie, gdzie jestem, to tutaj się znajduję. Jutro jest poniedziałek, o 8 rano przychodzi mój spedytor do pracy i mam nadzieję, że coś tam już ma na oku, bo no będziemy coś tam musieli też załadować, no bo w piątek będę zjeżdżał do domu, więc tak naprawdę niewiele tam czasu zostało, żeby jeszcze się kręcić po Europie, raczej trzeba już tam się kierować w stronę domu. I teraz powiem Wam, co mnie spotkało wczoraj, nie wczoraj, w czwartek, z czwartku na piątek. Stałem pod Marsylią, bo jak mówię, rozładowałem w tym Noves i stanąłem na pierwszej stacji, na pierwszej takiej dużej stacji, wydawałoby się bezpiecznej. Tam sobie stanąłem na pauzę, nie wiem, nie wiedziałem jeszcze wtedy, czy zostanę tu na noc, czy będę jechał dalej, no bo po prostu kazał mi zjechać na parking i czekać, więc czekałem. Okazało się, że tą nockę tam stałem. No i słuchajcie, rano się budzę, no było strasznie gorąco w ogóle, 42 stopnie było w cieniu, także było okropnie gorąco, w kabinie praktycznie w ogóle nie siedziałem, jeżeli siedziałem, to siedziałem z zamkniętymi drzwiami i z włączoną klimatyzacją. Natomiast no, wieczorem zrobiło się już tak w miarę sensownie i akurat tak się stało, że stałem pod drzewami, które dawały trochę cienia, więc mogłem już tą klimę wyłączyć i postać sobie na wyłączonym silniku.
No i otworzyłem sobie drzwi. Tutaj drzwi od pasażera, tutaj drzwi od kierowcy. No i siedziałem tu na fotelu kierowcy. No i rozmawiałem przez telefon, dzwoniłem tam, nie wiem, do domu, do kolegów, rozmawiałem z kolegami. Byłem zajęty rozmową i tak, nie wiem, no byłem oparty, nie wiem, odwracałem głowę w różne strony. Skończyłem rozmawiać no i zrobił się wieczór, poszedłem spać. Pozamykałem drzwi, tutaj te rygle wszystkie nocne, zaciągałem wszystko, poszedłem spać. Rano się budzę, chcę się myć. Patrzę, nie mam kosmetyczki. Kosmetyczkę zawsze trzymam tu na fotelu kierowcy, pasażera, bo jak się rano wstaję, to tutaj mam bańkę i zawsze gdzieś tam mordę opłuczę. Zęby tutaj zawsze, jak nie ma stacji, no to tutaj zawsze kosmetyczkę mam, tu myję sobie zęby, nie wiem, idę na stację myć zęby, zawsze pod ręką ją mam, no kurczę, wstaję, nie ma kosmetyczki. No i co jest grane? Czasami ją chowam tu do góry do schowka, albo czasami ją wieszam tutaj na tym, ale patrzę, że w schowku nie ma, tutaj nie ma, na fotelu była na 100%, no ręcznik leży, kurczę, kosmetyczki nie ma, no co jest grane, nie? No kurde, patrzę, nie ma poduszki. Bo mam taką poduszkę, drugą poduszkę sobie takiego Jaśka wziąłem z chaty, żeby sobie tam poleżeć w ciągu dnia, żeby głowę mieć wyżej, no to sobie wziąłem takiego Jaśka. Mówię, kurde, nie ma Jaśka, no Jasiek tu leżał, kosmetyczka leżała, nie ma, no mówię, co jest? Patrzę, drzwi pozamykane, rygle pozaciągane, mówię, to niemożliwe, żeby ktoś tu był. Patrzę, dokumenty są, telefony leżą, wszystko jest, torba z dokumentami jest, wszystko jest na miejscu, nie ma kosmetyczki i to, i tego. Co się okazuje? Jak wieczorem rozmawiałem z kolegą, tutaj siedząc, miałem otwarte te drzwi, słuchajcie, musiało się zdarzyć w ten sposób, że, no bo inaczej, ja inaczej sobie tego nie wyobrażam, no musiało się zdarzyć tak, że po prostu ktoś tu, jakaś menda społeczna podlazła tu z boku, jak ja tu siedziałem, to podlazła tutaj z boku koło tych drzwi, wzięła łapę, wsadziła na siedzenie, to co było na siedzeniu zabrała i poszła.
Libérez-vous l'esprit. Faites le vide dans vos placards et greniers en recyclant vos appareils électriques usage.
I słuchajcie, no kurde, nie wiem jak to oceniać, jak to nazwać, czy w jakich kategoriach to traktować.
Solutions de recyclage sur écosystème.fr.
No pozbyłem się kosmetyczki i poduszki.
Splend
No o ile tam poduszka, to poduszka, to wiadomo. Pewnie myśleli, że to jakaś torba leży albo coś, więc na pewno ją z tą myślą zabrali. No to kosmetyczka, tam miałem wszystko, no nie wiem, od szczoteczki do zębów, pasty, poprzez perfumy, dezodoranty, różne tam maści, te kremy i tak dalej. Wszystko miałem tam, oprócz maszynki na szczęście do golenia, którą miałem w schowku. No to się pozbyłem tego, nie? Także rano nie miałem, kurde, czym umyć zębów i w ogóle nie wiem, no jakoś tak się czułem dziko. Także, a jak jechałem do Marsylii, to kumple mówili mi, ty uważaj pod Marsylią, Uważaj pod Marsylią, bo kradną jak skurczybyk kradną. Nie wiesz nawet kiedy, jak cię okradną. No ale kurde, no przecież siedzę w kabinie, nigdzie nie wyłażę i ci menda społeczna, kurde, jedna podejdzie, bo ja nie wiem, nie mam na to, mam na to inną nazwę, ale nie będę jej tutaj przytaczał. Podejdzie ci tu, zapierdzieli ci to, co jest pod ręką i ten. Dobrze, że tu buty miałem, bo tu buty miałem i klapki, że mi butów i klapek nie podpierdzielili, bo bym, kurde, na boso musiał chodzić, albo musiał gdzieś buty jechać kupić. No to jest jakaś paranoja, więc... I teraz tak z jednej strony mam nauczkę, jest fajnie, bo, znaczy fajnie, no jest nauczka taka, że dało mi to do myślenia, że no nawet nie możesz drzwi otworzyć, siedząc w kabinie nawet nie możesz być pewnym, czy ktoś ci tu nie wlezie. I to jest z jednej strony dla mnie dobry sygnał taki, że po prostu trzeba być czujnym jak ważka, natomiast no dobrze się stało tak, że zginęła mi kosmetyczka, a nie zginęły mi dokumenty, telefony czy nawigacje, czy nie wiem, komputer, który ewentualnie tutaj mógłbym mieć. Także pod tym względem jestem <laughs> zadowolony, to może, no może nie, ale po prostu no, cieszę się, że to tak się skończyło summa summarum i poszedłem na stację, sobie kupiłem te wszystkie najpotrzebniejsze rzeczy i tam dalej mogę funkcjonować bez żadnych strat i dzisiaj się z tego śmieję. Mało tego, to poduszkę oczywiście znalazłem na parkingu. Jakieś 50 metrów od auta w trawniku leżała poduszka, oczywiście wywalone wszystko ze środka, tylko sama poszewka została taka ozdobna, którą miałem, w której to miałem tą poduszkę, no bo oczywiście myśleli, że tam nie wiadomo co znajdą, więc niech się nażrą, kurde, frajerzy i tyle. Dobra, słuchajcie, więc kończąc, będzie to, nazwijmy to taki film, nie wiem, czy objawienie Kudłatego, bo Kudłaty tam wiele razy straszył, że będzie nagrywał, nie będzie nagrywał, że kamerę kupuje, że już upatrzył, że będzie to, że będzie tamto i chusteczka z tego jest, nic nie nagrywał, nic nie wrzucał, bo się najzwyczajniej w świecie tam jakoś czaił, nie wiadomo do czego. Teraz powiedziałem sobie, nagrywam, wrzucam to, co mi się podoba, będziecie chcieli oglądać, to będziecie chcieli oglądać, nie, to nie. Mam to wszystko gdzieś. Znaczy mam gdzieś te jakby opinie, które będą jakoś tam, nie wiem, negatywne i tak dalej. Ja będę robił swoje, no bo na pewno będzie grupa ludzi, którzy chętnie to obejrzą i którzy chętnie to zobaczą, co w mojej robocie się dzieje, jak to wszystko wygląda w trasie na co dzień i tak dalej. Jeśli chodzi o auto, którym jeżdżę, to krótko jeszcze powiem, że jeżdżę DAF-em w tej chwili, DAF-em XF, to jest DAF, który ma rok czasu, roczny DAF.
W najwyższej kabinie w Super Space Cab, czyli kabina, która jest najwyższa w tym DAF-ie, nie ma innych wyższych, już nie ma, także mam w tej chwili ten komfort, że po roku jeżdżenia jakimś mniejszym tandemem jeżdżę dużym autem, z dużą kabiną, jeżdżę z naczepą, ciągnikiem siodłowym z naczepą, więc pod tym względem też się uczę, bo dopiero to jest druga trasa takim zestawem. Mam nadzieję, że nie ostatnia i jeszcze tutaj no, będę miał okazję się trochę pouczyć. Kiedyś Wam opowiem, jak to się zaczęło z tą robotą, dlaczego tak, a nie inaczej. Teraz trochę za mało czasu na to, nie chce mi się o tym opowiadać. Jest subskrybent, który czeka na mój film, więc pozdrawiam Cię serdecznie, mój sympatyczny kolego. Obiecałem Ci, że coś wrzucę, więc wrzucam. Mam nadzieję, że to nie tylko Tobie, ale i innym tam jakieś tam informacje za pomocą tego filmu jakieś informacje dostaniecie. Myślę, że będę nagrywał, tylko muszę sobie jakoś tam to wszystko zorganizować. Muszę nauczyć się to składać w jedną całość, bo nie wiem, bo na razie to tak sobie tam włączyłem telefon, nagram, zaraz tu pójdę na stację, jest internet, może coś uda mi się to opublikować. Jak się kurde zrobi afera, nie wiem, będą śmichy, chichy z tego, to to wypierdzielę, usunę to wszystko i będę robił sobie tam. A jak to zobaczę sam zresztą, nie wiem, no z jednej strony bym chciał, bo mi to jakoś tam mi się to podoba, nagrywanie i tak dalej, pokazywanie, ja tam nie mam nic tu do ukrycia, nie mam się czego wstydzić, wręcz przeciwnie, uważam, że to, co teraz robię, jest czymś, co sprawia mi dużą przyjemność i mimo wszystko, mimo trudności, które były na drodze do tego, no to jakoś to podjąłem i też kiedyś Wam po prostu o tym wszystkim opowiem, natomiast dobra, nagrałem ten film, nazwijmy to zwiastun, nazwijmy to zwiastun kanału, specjalnie dla mojego sympatycznego kolegi, który jest moim pierwszym subskrybentem. Mam nadzieję, że będzie ich więcej. A jak będzie, to będzie, jak nie, to ja sobie tam będę swoje robił, także tyle. Pozdrawiam serdecznie, jeszcze raz z Francji, z okolic Paryża, 170 km na południe od Paryża stoję, jest w tej chwili dosyć fajna pogoda, zostało mi jeszcze parę godzin weekendu, więc sobie posiedzę, obiad sobie zjem, odpocznę i jutro do pracy, także pójdę, może coś uda mi się na stacji to opublikować, wrzucić i no i tyle. I mam nadzieję, że będziemy się widzieć częściej od tego momentu i z przyjemnością będzie się zaglądać na ten kanał, na którym mam nadzieję w miarę ciekawe rzeczy będę starał się pokazywać. Tyle. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam serdecznie. Kudłaty z tej strony mówił do Was, także jeszcze raz wszystkiego dobrego. Bye.